Korzystając z okazji, że de facto teraz ma miejsce premiera modelu iX, czyli w pełni elektrycznego samochodu typu takiego S U V, może S U V, ciężko go nazwać, podwyższonym B M W. Byłem ciekaw, jak wygląda ten nowy kokpit i powiem szczerze, powiem szczerze, można się do tego pewnie przyzwyczaić i na zdjęciach sprawiał dużo gorsze wrażenie niż w rzeczywistości. W rzeczywistości nie jest tak źle. Ta jedna taka tafla może i trochę dziwnie wygląda, bo ponieważ jest bardzo mocno przesunięta. Zobaczcie, tu jest tunel środkowy, a on, ten ekran jest, czy jest dalej niż sam tunel środkowy, czyli już sięga troszeczkę na wysokości fotela rogu, czy też krawędzi fotela pasażera. Także do tego się będzie trzeba przyzwyczaić. Te materiały, B M W się chwali, że one są w dużej mierze uzyskane z recyklingu, że są bardzo eko, ale są strasznie dziwne w dotyku. Takie, no tutaj fajny, przyjemny jakby Alcantara, coś jak welur, a tutaj chrapowaty, nieprzyjemny materiał, znany raczej z tanich samochodów niż z marki premium. To jest bardzo przyjemne w dotyku. Sam odgłos zamykanych drzwi jest taki, jakby to zresztą posłuchajcie sami. Trochę tandetny jak na B M W. Chyba się ze mną zgodzicie. W ogóle nie zwróćcie uwagi na to, że nie ma klamki. Otwieramy drzwi i po zajęciu miejsca w kabinie też się zastanawiam, mówię, jak ja teraz z tego samochodu wyjdę. Tu jest przycisk. Bardzo tandetny ten odgłos zamykanych drzwi, no ale dobra. Ma być eko, to może dlatego tak jest. To też mi się bardzo nie podoba. E, siedzi się tu strasznie dziwnie, jak na stołku, wysoko. E, nie jak w B M W, które raczej słynie z bardziej sportowych pozycji za kierownicą, nawet w suwach. A tutaj pozycja mało przyjemna. Ta kierownica jeszcze z, nazwijmy to jak za dobrych czasów B M W, czyli miękka dotyku i całkiem fajnych materiałów użyta, użytych do ich wykończenia. Nawet nie jest zła, ale wolę te standardowe e, z wersji M kierownice. Wyposażenia M czy M Sport, zawsze mi się to myli. Zobaczmy jeszcze, jak ten ekran funkcjonuje. Grafiki na pewno są super jakości. To się tutaj wyróżnia, płynność ruchu też ok. Ale czy chciałem mieć taki telewizor, no i sterowanie klimatyzacją poprzez ekran do ty-, o Jezus Maria, ale tu jest opcji. Popatrzcie na to. A jeszcze klimatyzację można włączyć, a jak ją teraz wyłączyć?
Super. Włączyć się udało, a nie wiem, jak mam wyłączyć. Może tak. O, zgadza się. Także opcji mnóstwo i szczerze mówiąc, oczywiście konieczne by było zapoznanie się dłuższe z produktem, czyli jakiś weekend, żeby spędzić za kierownicą samochodu, ale na ten moment zdecydowanie wolę przejrzystość obsługi i iDrive, który był stosowany, bardziej konwencjonalny niż ten ekran dotykowy. Nie. No i dlaczego nie reaguje na dotyk? Jakoś tak to działa. A gdzie jest opcje normalne, panel jakiś główny? O, tutaj. Powyżej. Grafiki na pewno są bardzo ładne. I całkiem fajnie to wygląda. Tutaj widać, że się postarali i dołożyli starań, żeby to było nowoczesne. Jednakże na ten moment wolę starą wersję. To jest druga część tego systemu, nazwijmy to jeszcze działającego po staremu. A, mamy tutaj przyciski, kamery. Zobaczcie. Regulacja głośności, stacja lewo, prawo, tu jakieś ustawienia, sport, aktywne, e, efektywne. Potem mamy z, do własnej personalizacji, główne menu, media, telefon, nawigacja. No niby nie najgorzej, ale na ten moment zdecydowanie, zdecydowanie bym wolał starego iDrive'a niż tą nowość. Wisząca konsola środkowa, poniżej miejsce chyba na telefon, cup holdery, do których nie wiem, jak będzie można sięgać po kawę czy po coś. Nie. Zobaczcie, jak się tutaj wsiada. Naciskamy z dołu i drzwi zostaną zwolnione. To jedna rzecz, która rzuciła mi się w oczy. Pasażer, generalnie rzecz biorąc, oczywiście można sobie tutaj sterować tą iDrive'em i tak dalej. Dosyć przyjemne warunki podróżowania ma, chociaż fotele wydają się zbyt miękkie, na zbyt miękkie, no ale zobaczymy. Popatrzcie na jedno teraz. Ten ekran jest zakrzywiony, jest taki panoramiczny. I przejdźmy do menu. Jeszcze raz menu.
A, jak ja to wcześniej wywołałem, kafelki. O właśnie. I podejrzewam, że w słoneczne dni tutaj może być z czytelnością tego ekranu naprawdę bardzo, bardzo przeciętnie. Spoglądając teraz z pozycji pasażera, nie jest źle. Częściowo coś tam widzę na ten ekran, częściowo nie. Pytanie, jak on będzie włączony, jak będzie z jego czytelnością ze strony pasażera. Zamknij. Oświetlenie wnętrza. Generalnie pokrętło jest przyjemne w dotyku, takie szklane. Wszystko mega szybko działa. Jeszcze zobaczmy tutaj jakieś ustawienia systemu. Szybciutko, szybciutko to przeskakuje, ale światło się odbija, jak widzicie. Dobra, nawigacja. Nie no, z jednej strony ekran na pewno robi wrażenie wielkością. Wielkość jest na duży plus. Wielka tabletyzacja już następuje, jak wszędzie tak naprawdę ma to miejsce. Ale czy jest to coś, cały czas w głowie mi się kłębią myśli, czy chciałem mieć tego iDrive'a wobec starego. Z jednej strony ekran sprawia super wrażenie, ale z drugiej szybki jest, jest czytelny, jest duży, fajnie reaguje na dotyk, no czuć, że to jest świeże, nowe. Ale czy zamieniłbym tego starego, sprawdzonego iDrive'a na tego nowego? Sam nie wiem na ten moment. Musiałbym się po prostu bliżej zapoznać z tym samochodem, pojeździć nim, a z tego co wiem, na razie jest to mało prawdopodobne z uwagi na brak samochodów do jazd próbnych.